Dzień dobry, w niedzielę, godzina 8, pochmurno, ale bardzo ciepło. 20 stopni, a nie widzicie. Pokażę wam 20 stopni. Dzisiaj prace nie wiem jakie. Chyba samochód trzeba trochę ogarnąć, przygotować do działalności zleceń, wykonywania zleceń. Może coś jeszcze tak nalajcie, nie? Póki co prysznic z węża. 20 stopni to komfort. Więc bierzemy ręczniczek, idziemy w krzaczory. Dobra, po kąpieli. Tutaj mi słup zniknął. W czasie budowy, podejrzewam. Panowie sobie pożyczyli do czegoś. No i wkręty, ale to w poniedziałek, wtorek już w tygodniu będziemy działać dalej. Póki co to kaweczka. O. Nasz domek w środku. Kominek nieużywany, bo ciepło. Taki widok z okna kuchennego. Brzuski, żółte liście już dostają. I kaweczka się robi.
Na czarno.
Co to na czarno?
Mój filmik nie ma domku, tylko jest na czarno.
Kot bada stan techniczny. Kocie, co ty tam łazisz mi? No i co? Co stwierdziłaś, że co?
Jadę. To jest test czystości.
O. Wszędzie była.
No musi przecież sprawdzić, nie? Czy jak poziom czystości.
No dobra. Czas odkręcić fotel w końcu, ten pierwszy raz, ten pasażer, kierowcy, nie? Pamiętacie jeszcze na starej działce w domku na trudne czasy wersji pierwszej pasażera odkręciłem fotelik, żeby wysprzątać po zakupie. Żeby wysprzątać pod fotelem porządnie. No to teraz jest niedziela, więc się zajmę drugim fotelem i porządnie sprzątnę tego Cadillaca.
No bo taką końcówkę kupiłem, widzicie, w Castoramie. Nie wiem, jak to się... Torx, ileś, numer jakiś tam. Kupiłem, już wam mówię, CRV. Zresztą zaraz wam pokażę porządnie. Nie wiem, czy to jest ten akurat. Już wam mówię. Jest! To jest ten. Super. O. Idzie, panie. Widzicie? Już wam mówię, Torksik to jest. W Volkswagenach może wszystkich, nawet tych tam starszych trochę. CRV M10. CRV M10. Taki torksik, nie? Odkręcamy fotele. Odkręcam te cztery śruby. Wywalam fotel i sprzątam porządnie.
Kurować się w tej mojej niedyspozycji, którą było poparzenie. I słuchajcie, tak, poparzyłam sobie wrzątkiem gorącym dłoń, moją tutaj lewą, cały grzbiet dłoni, jeszcze tylko w 50.
Oglądam Kozy i Spółka też, kanał taki. No, ładne śrubeczki, widzicie. Od fotela takie śrubki.
Słuchajcie, tak na dobrą sprawę, gdzieś tam raz zimą, wczesną wiosną można postawić, wczesną wiosną sobie tutaj weszliśmy posprzątaliśmy, no ale tak.
Odkręcony fotel. Zobaczymy, jak on wychodzi. W tle leci Koza i Spółki, taki kanał. Polecam. Taki w naszych klimatach, wiecie. Walczę już parę minut tutaj z tą kostką, żeby nie uszkodzić. Tu czerwoną odpiąłem, widzicie? Czerwona kosteczka. Wtyczeczka ładnie wyszła. A tej nie chcę uszkodzić, ona ma taką klapkę. Widzicie tu, o, klapeczkę. No. Ewa poszła na grzyby. W sensie przejście po lesie. A ja tutaj walczę z tym syfem. No i jak to, żeby nie uszkodził? Tutaj tak delikatnie płaski włożę. Może się coś tam odhaczy. Nie ma takich wyraźnych, wiecie, czegoś, co by mógł nacisnąć, żeby wyszło. No nie, normalnie. A tu co? Śrubka się rusza. Proszę. Trzeba ją przykręcić. Przy okazji. Ale to tu? A to nie ten rozmiar torksika. Dobra, włączę się, jak już coś połamie. Nie no, w rękawiczkach to.
Mam to połamać? No nie no. Zaraz się wkurzę. Mam takiego multitoola, zobaczcie. Nieużywany wiecznie. Może się przyda na coś w końcu. Nożyczki. Nożyk. Pilniczek. Otwieracz. O, taki jest coś tutaj takiego małego. O. To pochowamy. Cyk, cyk. Może to coś pomoże. O, tak. Ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy. Zaraz się skaleczę i się skończy. Ja tylko chcę wtyczkę wyciągnąć. Zobaczcie, ile już siedzę nad tym. O, chyba tu. Zobaczcie, w środek. Podejrzewam, że to tu. Ja, ale kołek ze mnie. Dobrze, że je nie rozwaliłem. Straciłem 10-15 minut na te manewry, żeby odpiąć wtyczkę. Czyli, dobra, to złóżmy to z powrotem, żeby to działało. O, o. A tu się wciska, zobaczcie. Pokażę wam z bliska. Jakbyście chcieli wyciągnąć wtyczkę z takiego gniazda, to proszę, czekajcie. O, widzicie? Tu naciskamy. O, jest taka sprężynka. O. A to, ta część, widzicie? Jak jest włożona tam do środka, tam, to wystarczy to podważyć w tą chyba stronę, cyk, i wychodzi wtyczka. No, to taka porada hydraulika dla samochodziarzy. Nigdzie z boków, żadnych kombinacji, śrubokrętów, klapek. Tu już widzicie, zadrę zrobiłem. Tylko po prostu tu. No, tu w środku. Cyk, to. To.
Naciskamy. I jest gicio. Odpięte wszystko. Wywalam fotel. Ale to wezmę rękawiczki. W rękawiczkach zawsze, wiecie, troszeczkę bezpiecznie. Na szczęście się nie skaleczyłem. Jakiś tam super ciężki nie jest. W porównaniu z kominkiem, nie? Który targałem. Dobra. Widzieliście już brud tutaj, nie? No i teraz trzeba będzie to odkurzyć. Na razie tak to wrzucimy. Te wszystkie łapeczki, srebeczki. Idę poodkurzać, rozwinę, odkurzę. Wszystko porządnie. Będzie gito. Czy kawkę zrobimy jeszcze wcześniej, co? Może kawkę zrobimy. Ja wiem, zrobimy kawkę. Zrobimy kawkę, a co tam jest? Zobaczcie, jaki to jest komfort. Mieć taką działeczkę. Przy samochodzie można porobić. O, grzybiarze już jeżdżą. Komfort niesamowity. Kot siedzi, bo ma mentalną barierę tam w progu okna. Nie może wchodzić do domu, nie pozwalamy. Żeby nie syfił nam po prostu. Żeby nie zrobił nam placu zabaw i kuwety w chacie. No wiadomo, żeby nie sikał, nie? Chociaż. To jest młoda kotka dla osób, które pierwszy raz oglądają. Pod opieką weterynaryjną oczywiście, szczepiona. Bo to Ewa już zadbała o to. Ja jestem zwolennikiem wolnego chowania kotów w ogóle, zwierząt. Jak najwięcej wolności, jak najmniej medycyny weterynaryjnej również. No ale cóż. No i kot ma taki dobrostan zwierzęcy i to jest, mi się wydaje, optymalne rozwiązanie dla zwierząt domowych, które mają dom, mogą wychodzić, a właściwie nawet nie wchodzić do domu, bo to nie jest ich środowisko naturalne. Naturalnym środowiskiem tego kota będzie garaż, jest garaż, a później wejście tylko do takiej ograniczonej przestrzeni w garażu, bo tak zrobię, żeby, bo jeszcze sika i nie wiem co jeszcze robi w tym żwirku, nie? Bo jest podłoga z kamyczka w garażu. Także na zimę czy jesienią za chwilę właściwie to zrobię. Za chwilę to wiecie, miesiąc. <laughs> Tutaj otwór taki zrobię i będzie miał kot wejście do garażu.
Ale tam będzie w środku zabudowana przestrzeń, taka budka wewnątrz, tak, żeby sobie mógł się schować przed deszczem, w ciepłym. Na zimę mu kabel grzejny zamontuję, taki wiecie, 5-watowy, przeciwzamarz, taki co się na rury owija, żeby nie zamarzła woda. Więc, bo tak będę robił, więc przy okazji kot będzie miał ciepło. Nic dodać, nic ująć. Robię kawę. W kuchni letniej. Ej, papierki mi tu nie latać. A tu kawiarka jest. A kawa? Dawno nie używałem tego, bo zobaczcie, już się życie przeniosło do domu. O panie! Kawę wypiję, później zjem śniadanie. Idę po kawę normalnie. A tu nie ma? No nie ma. A jak po kawę? No trzeba zmielić, no. Idę z takim pojemniczkiem. Ale dzisiaj piękna pogoda. A propos prądu, w garażu jeszcze nie mam prądu, bo tutaj, tu, jak pamiętacie, jest gniazdo wystawiony, że tak powiem, jest prąd na zewnątrz. Trzeba będzie z tej puszeczki pociągnąć prąd do garażu. A to jest, jak ktoś wie, zasilanie awaryjne chaty. Można agregat podłączyć, przełączyć w skrzyni i zasilać się z agregatu, jak nie będzie prądu. Domek na trudne czasy w wersji drugiej musi takie rzeczy mieć, nie? Więc niestety muszę jeszcze z tarasu prąd ściągnąć, co wymaga rozwinięcia przedłużacza. A to już jest dodatkowa czynność, a nie lubię dodatkowych czynności wykonywać. Bardzo nie lubię. Jeszcze dzisiaj zrobię chyba, wiecie, tą skrzynkę pocztową w takim stylu tutaj, jak ten karmniczek. No, jaki komforcik, można umyć wodą w środku wszystko. Normalnie mega.
Babeczkę jemy. Pokażę wam jeszcze coś. Spryskałem teraz takim środkiem. Co prawda już jest trochę stary, ale to taki środek uniwersalny, zobaczcie. On czyści wszystko. Przeznaczono do wszystkich powierzchni silnej można używać do czyszczenia kół, silnika, w dużym dywanów i innych elementów wnętrza. Dobra. Także ten teges. Oprócz tego, co ja chciałem, gdzie jest ten klucz? Widzicie? Tą podstawę, gdybym chciał odkręcić, to potrzebuję dłuższego torksa, czyli ten element musi być dłuższy, tak, żeby sobie swobodnie sięgnął do śruby. Widzicie? Chciałem odkręcić, ale już dobra, odpuściłem, bo nie będę kupował na jedno odkręcenie, nie? No wyczyściłem tyle, co sięgnąłem tam gdzieś. Dobra, zobaczcie, jaki brud spływa po tym środku. Wycieram, bo zacieki zostawia później.
Koty małe.
Jeżyny, grzyby.
No zobacz. Jak ktoś idzie do lasu bez szacunku do lasu, nie? W klapeczkach.
No, podrapałaś się.
No tak jak w górach idziesz bez szacunku i spadasz, tak.
No, w jeżynach.
Wchodzisz w jeżyny i zapominasz, że to też kłącze.
O.
No. O co myślisz? Połowa internetu kazała albo więcej by mi się teraz na twarz straszczył.
A pokaż. Teraz, co to?
No to.
A, może. Dobra.
To się będzie podoba, ona będzie tam przy nim grzebała.
No oczywiście. Dobra, zobaczcie, im więcej sprzątam, tym więcej brudu wychodzi. A ty mała co? A te wrzosy kupione.
Kupiłam wrzosy na targu i zastanawiam się je postawić tę dużą doniczkę, jak uważasz?
No. Jak uważasz?
Strzel, bo to zawsze strzelisz i jest dobrze.
Nie, mała. Ja nie wiem. Nie wiem, ja się tu zajmuję tym. To gdzieś tak, żeby może nie całkiem na słońcu, bo... Ale na podłogę. Na podłogę to żeby nie lać wodą deski.
A to na tutaj to ma być na dole? Spadłoby, nie? To doniczka.
Nie. Jak wiatr będzie mocny, to spadnie albo kotnie. Albo szerokie takie powinno być. Znaczy inaczej, te doniczki powinny mieć szerokie denka, nie?
Wow!
Bo
Ja bym ją tam na dole postawiła.
na dole to kot ci rozgrzebie, przewróci i będzie bałagan, a oprócz tego deski w wilgoci to tak nie nada, nie?
Stoi na podstawce.
No to dobrze, no. Ale tu nie będzie widać tego w ogóle.
Jak tam na dół, nie?
No. Tak, tutaj lampiony bym przeniósł w ogóle do szafy. I tu kwiatki.
Czy trzeba? No to jak zobaczymy, mogą być i kwiatki.
A mogą być. A to moje graty tutaj, jakby ktoś się pytał. No.
U Ewy na TikToku pod ostatnim filmem, zobaczcie, tam z budowy, jak się nasza osada tu powstawała. Osada wolnych ludzi i kotów. Ktoś napisał, że to miejsce to tragedia. No, a póki co fotel. Fotelik. Myjemy w tym tragicznym miejscu. Wazeliną techniczną potraktujemy elementy ruchome. Co? Kurwa, piach! A, ja pierdzie. No tak. Trzeba iść po pędzel. Co za kurz. Może tędy.
Dobra, kabelki popodpinane. Tu jeszcze psiknięte na śrubki. Godzina później, zobaczcie, montuję ten fotelik z powrotem. Ten taki tutaj, o. Fajny, nie? Czysto już się tu robi. Już tak ogarniam temat. Co tu, a co to jest? A, to chyba się podnosi tu. O, no proszę. Widzicie, jak do transportu to się zrobi płasko i przewiozę też. I tą podwójną kanapę też wrzucę, bo mam tam tą dwójeczkę tutaj, nie? Niech sobie pojeździ trochę, bo w zasadzie nie jeździła ze mną za długo.
Może drugi filmik wyprodukowałem.
Tak?
Króciutki wprawdzie, ale jest.
Kot.
Kot śpi.
Nie, gapi się.
Jak zawsze. O, zobacz, jaką ma pozę. No.
Kocie, o co ci chodzi?
Co chcesz? Daj mi spokój. Głowa mnie boli.
Migrenę masz?
No.
To tych nie, węglowodanów.
Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Ja nie mam.
I ten kot wredny, on wlazł tam. Tam. Widzicie tę dziurkę tam przy cokole? I tam siedział. Musiał dostać tym. Gdzie jest moja broń na kota? To, nie? To jest dobre. Tak.
No nie teraz, dla niego. Nie teraz.
Pik, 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 pik. I on ucieka wtedy.
Obrońcą kotów. Obrońcą kotów.
Tak. Pościel się wietrzy, jak to na wsi.
Nie, no to jest...
Wrzosy rosną. Ja nie wiem, po co idę. Naładować telefon, bo za chwilę nie będzie. I tą kanapę wrzucam tam, pyk, pyk i będzie. 16 godziny. Z krótkimi przerwami dokończyłem jakby sprzątanie wnętrza, tak wiecie, na 8, no 90, 80% może. Fotele załadowałem podwójną i tą pojedynczą kanapę. Zobaczcie, tutaj, cyk. To tak działa w Cadillacu, jakbyście nie wiedzieli. I taka powierzchnia płaska się robi z tyłu. I to jest fajne, o. Tak sobie można rozłożyć i przewozić dalej długie przedmioty, nie? Co jeszcze? Tutaj pociągamy, tak. O, to jedną ręką, ale dałem radę. Widzicie? I może sobie jechać jeden pasażer. Albo sobie robimy tak. Muszę się wspomóc ręką. O. I mamy, widzicie, przestrzeń tak. Nie?
Czyli jedna osoba jedzie. I jedzie też towar, można tak, można śmak. Oprócz tego jeszcze cały bagażnik duży. Jak widzicie od tego, to nie wiem ile jest, 130, 140 cm lekko. Tak, to 2,40 chyba przewoziłem coś długiego. Ciut wychodziło tutaj na fotele już kierowcy pasażera. No dobra, to by kończę ten filmik niedzielny, bo jeszcze sprzątania przede mną sporo. Znoszenia gratów i uzbrojenie auta w narzędzia potrzebne do pracy, a oprócz tego Ewa robi mi obiadek. Będzie boczuś, jajecznica, bo nie mamy mięcha, bo zjedliśmy całe wczoraj. Hej, trzymajcie się. I kto ogląda, a nie subskrybuje, to dwuja. Ci, co subskrybują i łapki dają w górę, to mają szóstkę. Piątkę po staremu z roczników. Wiecie, jesteśmy rocznikami 9,6, 70. Ja jestem, przepraszam, 6,9. Nie 9,6, 6,9. Może 9,6 mnie ogląda. To już ma ile lat? 18 chyba, tak? No to już może, bo ja mam wszystkie filmy dla dorosłych. Jakby, co by nie było. Jeszcze raz hello, subskrybować i łapkować. Cześć. Samochód wysprzątany, odprowadzony pod bramę. Odpoczywamy. 17 zaraz. I deszcz pada. Jakaś burza w tle. A kot jak to kot. Nie rób. I się rozkręca. A widzicie, już tu płynie woda. Tu na razie nie widać. Wczoraj to przerobiłem. Słychać, że płynie w rurze. Zobaczymy, co się wydarzy. Którędy będzie wywalało wodę. Widzicie, jak dolało porządnie, to tutaj na zewnątrz płynie wszystko. Tam mam rurę już podciągniętą pod tą rynnę rurę spustową. W ziemi oczywiście, tylko trzeba to połączyć. I zobaczymy, co wtedy, bo tu chyba się sprawdziło. Tutaj jakiś wyciek taki podejrzany był. Bo zobaczcie, jak leje, słyszycie? No. No to testujemy odpływy. No tutaj tarasik się dobrze zachowuje. Ale tu woda się zbiera z tamtej rury spustowej, nie? Zobaczymy, jak to będzie długotrwały deszcz, to no. 30 stopni, zrobiło się 20. Burza. I hello po raz drugi. Cadillaca zdążyłem przygotować.